Nie, nie wiem, gdzie jesteśmy. Co to za miejsce? Nie wiem. W ogóle. Ej, słyszałeś ten głos? Tak, słyszałem. Jak to przyjdziecie, wygracie dwa melony o wartości pięciu milionów. To już to cud. No. Czekają was łatwe poziomy. Ale jeden będzie trudny, więc zaczynamy grę. W takim sensie. A. I co mam tu zrobić? Zagadka. To jest chyba jakaś zagadka. Co to też jest? Coś tam zrobił? I tam jakiś nóż. A, dobra, rozbiłem. Co się dzieje? Git, git, git. Żeby tu wejść, trzeba podać kartę. O jaką kartę? Widzisz tam jakąś kartę? Sprawdzę. Ej, czy to jest karta? Mam chyba kartę, patrzymy. Proszę się, okej. Okay. Otwarte. Co tutaj? To już jest trochę ciężko. Co tu zrobić? Chwila. I zrobiłem coś. Chciałem tu tylko tak wejść. Nie, kolego. Tu, tu, zamykanie przejść. Kolego, żyjesz? Co się tam dzieje? Kolego, nie. Co się tam dzieje? Chwila, mam, miałem w kieszeni ten pistolet. W kieszeni pistolecik. Użyję go. Miałem, bardzo miałem w nim dużo wody, bo wziąłem się przyda. O. O. I co?
No lepszy pomysł. Tu tam gaśnica. Ej, dobra. Ej, wybiłem tę szybę, ale dobra. To jest też ten miecz. Dobra, idziemy dalej. I co tu dalej? Go. Ja wybiłem to, wchodzę. Gdzie to jest? Cała gra to była przygrywka. A te melony warte są tylko dwa dolary. Wiedziałem. Dobra, teraz spójrz się za siebie. Czemu? Nie, nie, nie aktywuj. O, dobra, udało się. Co tam się dzieje? To strzelę, chwilę wyłączę. Ale to dobrze, że go zabili do śmierci w końcu. Karma wraca. Dobra, ręce do góry. Co? Co teraz? Jesteś sam, całkiem sam. To pa. Dobra, jak ja mam się stąd wydostać? Zapomniałem, mam nóż w kieszeni, który z tamtego miejsca miałem. O, próbuję to rozbić. Dobra, może nie rzucę. Rzucam. Udało się. Dobra, próbuję tu wyjść. Dobra, mój nóż oczywiście mam, to nie mam szerokiej. Teraz lecę. Lecę. Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś? Dobra, halo? Dobra, zapomniałem. O, co się ze mną dzieje? Lecę, robię taekwondo. Dobra, wróciłem już, lecę. Lecę. Teraz. O. I tu ja rozumiem. Zabiłem go w końcu. Gdzie on jest? Co się dzieje? O. Subskrybuj po więcej.